Dzisiaj krótki filmik na temat tego, jak przygotować się do badań psychologicznych. Często umawiając się na badanie, pytacie o to, co zabrać, co trzeba ze sobą mieć, jak te badania wyglądają, czy trzeba przyjść rano, czy trzeba być na czczo. Mam nadzieję, że w tym filmiku znajdziecie odpowiedź na wszystkie swoje pytania i wątpliwości. Przede wszystkim na badanie przychodzimy wypoczęci, wyspani i zdrowi, nie na żadnych antybiotykach, nie z katarem. Pamiętajmy, że wszelkiego rodzaju zmęczenie czy choroba doprowadzają do osłabienia wielu funkcji poznawczych i psychomotorycznych i że wiele wyników badań, nawet tutaj naszych rodzimych polskich, wskazuje, że jeżeli chodzi o sprawność psychofizyczną kierowców, to ulega ona pogorszeniu pod wpływem zmęczenia i to, co się pogarsza, to właśnie jest stałość reakcji, szybkość i zakres spostrzegania, uwaga, czy sama w ogóle szybkość reakcji, czyli praktycznie wiele rzeczy z tych, które my podczas badania psychologicznego sprawdzamy. Zabierz dokument tożsamości. Zdecydowanie chcemy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. W związku z tym zabierz dokument tożsamości ze zdjęciem, taki dokument jak dowód osobisty, prawo jazdy czy paszport. Jeżeli jesteś kierowcą, zabierz prawo jazdy. Tam jest wiele danych, które są nam potrzebne, a które ty możesz nie pamiętać dokładnie. Zabierz okulary, jeżeli nosisz, szczególnie jeśli są one do czytania, aczkolwiek jeżeli nosicie dwie pary okularów, tak zwane do czytania i do jazdy czy do dali, to zabieramy jedne i drugie. Nie przychodź na czczo na badanie. Nie ma takiej potrzeby. Badania psychologiczne nie muszą być wykonywane na czczo, nie są wykonywane. Nawet powiedziałabym, że dobrze jest zjeść coś przed badaniem, bo energia do badań jest jak najbardziej potrzebna. Nie spożywaj alkoholu ani innych środków działających podobnie przed planowanym badaniem. Zabierz ze sobą dane do faktury. Jeżeli będziesz brał fakturę czy jakiś rachunek, to co jest potrzebne, to pełna nazwa firmy, pamiętam, i NIP spółki. Wtedy nie ma problemu, na pewno prawidłowo wystawioną fakturę dostaniecie po zakończonym badaniu. Zabierz ze sobą skierowanie, jeżeli zostało ono wydane. Pamiętajmy, że dla kierowców zawodowych nie jest wymagane skierowanie, natomiast jeżeli chodzi o badania z medycyny pracy, zazwyczaj takie skierowanie jest wymagane albo od jednostki medycznej, która Was kieruje, albo od pracodawcy. Zarezerwuj sobie odpowiednią ilość czasu na badanie. To bardzo ważne. Różne badania psychologiczne mają różny czas, od kilkunastu minut do nawet 1,5 czy 2 godzin, jeżeli mówimy na przykład o badaniach na kwalifikowanych pracowników ochrony czy na pozwolenie o broń. W związku z tym zarezerwuj sobie odpowiednią ilość czasu, żeby oszczędzić sobie i nam stresu, żebyś nie musiał się spieszyć, żebyś mógł spokojnie to badanie wykonać.
Jeśli zażywacie jakieś leki, wiedzcie jakie i na jaką chorobę. Oczywiście my nie jesteśmy lekarzami i też nie pytamy o to z czystej ciekawości. Niektóre leki mogą obniżać sprawność psychomotoryczną, po niektórych na przykład nie można prowadzić pojazdu mechanicznego czy pracować przy różnego rodzaju urządzeniach. Dlatego często jest tak, że pytamy podczas wywiadu, czy zażywacie jakieś leki, czy chorujecie na jakąś chorobę, leczycie się u jakiegoś specjalisty. Tak jak mówiłam, nie pytamy z czystej ciekawości. Więc jeżeli podczas badania pojawiają się jakieś wątpliwości na każdym jego etapie, pytaj. Jeśli zapytasz, na pewno uzyskasz odpowiedź. Mam nadzieję, że z niektórymi z Was spotkam się kiedyś na badaniu i będziemy mogli sprawdzić sobie, jak te zasady sprawdzają się w praktyce. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.